Dobrze, ja chciałem tylko jeszcze sprostować, tak? Intencja tutaj wypowiedź kolegi jest słuszna, natomiast chciałbym tutaj uspokoić Państwa. Zlikwidowanie zusu, to o czym powiedział kolega, nie oznacza, że chcemy pozbawić emerytur i rent osoby, które ciężko pracowały na to całe życie, tak? Chcemy przede wszystkim, żeby młodych ludzi nie oszukiwano, nie okłamywano tym, że będą kiedyś, do, że doczekają się kiedyś rent i emerytur, bo nie jest to prawdą. Ten system musi być przerwany, ale to nie oznacza, że komukolwiek cokolwiek zostanie zabrane. Chcemy, żeby banda i zgraja urzędników, która żeruje tak naprawdę na emeryturach i rentach, przestała budować pałace marmurowe, a zaczęła e, ciężko pracować na to, aby były pieniądze do wypłaty tym, którzy na to pracowali. Mówiąc krótko, zmniejszenie biurokracji, podwyżka emerytur i rent e, i jasne rozliczenie się, postawienie granicy tym, że tak, zgadza się, obywatele polscy muszą w tej chwili zarobić i zapracować na naszych emerytów i rencistów, ponieważ oni pracowali na nas również wiele lat. Ale również nie składanie obietnic, których dotrzymać się nie da, tak? Jak emerytura dwudziesto- czy trzydziestolatkom. Oni nigdy tych emerytur nie dożyją, nie doczekają, bo tych pieniędzy nie ma. Już w chwili obecnej przypada na trzech emerytów i rencistów jeden pracujący, a sytuacja będzie coraz bardziej dramatyczna. Ja chciałbym jeszcze tutaj nadmienić, że to, z czego zostaliśmy oskubani jako Polacy, to jest nasza godność, to jest wiara w to, że można coś zmienić. Zbierając podpisy, mając kontakt z szarym każdym człowiekiem przechodzącym na ulicy Lublina, przekonałem się o tym, że nie ma wiary w możliwość zmian. Większość osób mówi, no tak, chciałbym, żeby było lepiej, ale i tak nie mamy na to wpływu. To jest właśnie sytuacja, którą do której doprowadzili nasi politycy, tak? Do tego, żeby umilkł i zamarł lokalny patriotyzm, żeby Polak miał poczucie tego, że nic nie znaczy i nic nie może. Otóż ja chcę Państwu powiedzieć, może. Każdy z nas może i każdy z nas musi mieć swoje zdanie. I to nie oznacza, że mając swoje zdanie musicie Państwo na nas głosować, ale prosimy o to, żebyście mieli Państwo swoje zdanie, żebyście je Państwo wypowiadali, żebyście Państwo chcieli popierać inicjatywę zmian, tego, żeby w Polsce było lepiej. Te zmiany nie nastąpią od razu i nie możemy obiecać, że nagle będziemy mieli złote pałace. To jest oszustwo. Jeżeli ktoś pokazuje Państwu spoty telewizyjne, w których mówi o tym, jak państwo powinno wspierać obywatela, to nie jest prawda. Obywatel ma nie być gnębiony przez państwo. Państwo ma nie wtrącać się w sprawy obywatela. Obywatele są wolni i sami najlepiej wiedzą, co dla nich jest najlepsze. Dlatego bardzo Państwa prosimy, jeżeli chcecie Państwo dokonać jakichkolwiek zmian w naszym kraju, jeżeli chcecie Państwo, żeby powstrzymać ten chaos, nonsens i brak patriotyzmu, prosimy o to, żeby głosować na Nową Prawicę, pana Janusza Korwin-Mikke i na kandydatów z Lublina. Bardzo Państwu dziękuję.
Proszę jeszcze o sobie coś powiedzieć, bo pan się miał przedstawić bliżej.
Tak, nazywam się Olaf Wojak, jestem przedsiębiorcą. Od czternastu lat prowadzę działalność gospodarczą e, mającą cztery oddziały e, handlowe. Handluję drobnym sprzętem elektronicznym i akcesoriami komputerowymi.
W Warszawie?
Tak, w Warszawie, zgadza się.